Cześć, jestem Piatas pięć i witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play Amnesia The Dark Descent. Jesteśmy w... Yy, gdzie to gdzie jesteśmy? W kanałach gdzieś chyba. No. To są kanały.
You're conserving water from the spring.
Yes, it enables me to control the water in the drain sewers to some extent. Also, it can be used for all sorts of purposes.
Like for drinking.
Eh, well, that too, but mostly to run different machines.
Ah, like watermill.
Exactly.
Hmm, ciekawe. Co to jest za zbiornik? Yy, zaraz tam pójdziemy. Yes, ale triple jump. Jeszcze raz. O mordy, co to było? O cholera. O cholera. No chyba nie. Chcę stąd wyjść. Fuck. W wodzie mogą być potwory. Skacz ty idioto. Może nawet potrafię skoczyć na płaski kamień. No super. O. Nie, to ja. <laughs> Jump, jump. No nie. Jezus Maria, no nie. Jeszcze raz. Myszka mi ucieka. Okej, już jest okej, już jest okej, już jest okej, opanujmy się, opanujmy się. Co to jest?
seventh of August, eighteen thirty-nine. There, Alexander woke me up early and told me it was time we got started on our work. It turns out that Alexander is a true Renaissance man.
Ciekawe. Przekierowanie ścieków wody. Wow, wow. Wow, wow, wow. A, rozumiem. W cysternie znajdują się kanały... E, fu, co? Zawory do osuszania kanałów. Musimy kanały osuszyć.
Nie. Nie mówcie, że tam ktoś jest. Chyba jest. Mordę. Sorry koleś, ale ja muszę słyszeć kanały. No nie moja wina, że tam się znalazłeś nagle w złym miejscu, w złym czasie. Nie lubię wody, nie lubię wody. Steam. Mam nadzieję, że ta para nie jest gorąca. A, jest! Pali w dupę. Aha, dobra, spoko. Czekajcie, czekajcie, coś tylko sprawdzę. W wodzie coś jest.
eighth of August, eighteen thirty-nine. I could never be certain until to suddenly the blue.
Wow. Przekierowali y, energię kuli na ich samych. Okej, ile jeszcze tych ścieków zostało? O nie! Słyszałem potwora wodnego. Trzeba czymś rozwalić, kurde, a czym? A. Jezu, nie bądźmy głupi. Dobra, jeszcze raz. Iha! Who's the man? Nie deski, nie deski, bo spadnę.
ninth of August, eighteen thirty-nine. It is still early, and Alexander.
To chyba ostatni, co? Dobrze. O, w mordę, mordę. Skacz. Oj, Daniel, ty cholerny Yamakasi.
Parkour całkiem nieźle mu idzie. To jest potwór, się boję potworów. No, wyszliśmy stąd. Wczoraj z kumplem nagrywaliśmy takie mini let's playe yy, yy, Custom Stories. Stories. I wyszło to naprawdę ciekawie, tylko że kolegi nie słychać. <laughs> I tak się zastanawiam, czy to wstawić, czy tego nie wstawiać. Ale nasze reakcje są po prostu niesamowite wręcz. Ej, wow. Wow. Jak winda. Do góry, do góry, jest, będzie wyjście. Jest są kraty. No, wracając do, do tematu, tak się zastanawiam, czy to wstawić, czy tego nie wstawiać. Pierwszy raz tam to grałem, więc tam to będzie takie wyjątkowo real. Au! Daniel, tylko ty mogłeś, mogłeś być tak głupi, żeby skakać z takiej wysokości. Jest, czuję się lepiej. Kostnica, o nie! Czemu kostnica? Czy oni nie mają uczuć ludzkich? Oj, to będzie makabryczne przeżycie. Nie, nie chcę. No, jest ekstra, to jest ciemno.
Do you see, Daniel? It has yielded.
What?
The shadow.
It has?
For now.
No idź.
Come, let's get this out of here so we can get some peace.
Yes, let's. Where to?
Just down the corridor, to the morgue.
Are there more dead men there?
You did well, Daniel. Come, let's get going.
Okej, rozejrzyjmy się tutaj. O, fuck, fuck, fuck.
I hear you breathing, Daniel. Do you hear me? Have you changed your mind?
Zostaw mnie w spokoju, ty. Dzięki. O, to bosko, to bosko.
Co to są te puszki? A ja myszka mi się zaczyna. Praca moich ludzi w zagrzybionym kanale dzięki szczepionce jest określonym sukcesem. Ciekawe. O, dużo czytania. A, przycięło, co się dzieje, co się dzieje? Jezu, boję się. Łańcuchy słyszę. Halo? Halo?
What? What happened? Why are all these dead? Where am I? What's happening?
T N T?
Help! Anybody! Help!
Miedziana rurka. No nie, skończcie z tymi flashbackami, już mam dosyć.
Three days now. This is ridiculous. Why hasn't someone come to this room?
Ridiculous.
Hey! Anybody? Am I all alone here? Help! Help! I'm so tired. If I sleep, will I wake from this nightmare? If not, I pray my heavenly Father will take me in my sleep.
No kurde, co się dzieje? trzydzieści F P S ów i schodzi do dwudziestu. Dobra, nieważne. Um, zdaje się, że z tego listu... Nie, nie z tego. Jak część narzędzia chirurgicznego. Może można to z czymś połączyć. No raczej nie z młotkiem. Wiertara. O, strzykawka. <laughs> Zaraz się zabawimy z tobą, chłopcze. E, witam z powrotem, słuchajcie, jest mały problem, nawet nie mały, tylko duży problem. E, nagrywałem właśnie tego let's playa i przesadziłem trochę i grałem zbyt długo. I teraz muszę go jakoś podzielić na, <clears throat> na części, bo mi się nie zmieści na YouTube. Ja mam limit tylko piętnaście minut, a wyjdzie razem osiemnaście albo dziewiętnaście. Więc będę musiał w, w jakimś pewnym miejscu przyciąć i po prostu kontynuować tak ni stąd, ni zowąd yy, tą część kolejną. Więc kurde, sorry, że tak wyszło dziwnie, ale po-, postaram się podzielić film w miejscu w takim najmniej ważnym i no nie wiem właśnie w którym, jak to, jak to podzielić teraz. Mam nadzieję, że to wyjdzie jakoś w miarę dobrze. Odcinek może być krótszy z racji tego właśnie, że z tego podzielenia. No, mam nadzieję, że się tam nie, <laughs> nie, się nie gniewacie za to. Po prostu tak wyszło głupio, no niestety. Tak więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie i do zobaczenia w następnym odcinku, który wstawię o, na pewno razem z tym odcinkiem, bo to głupio byłoby trochę ucinać film i wstawiać e, drugą część dopiero na następny dzień, nie? Tak więc na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeszcze raz sorry.